Cześć! Dziś sprawdzamy klimatyzator, który może więcej niż myślisz. Całoroczny, wydajny i gotowy na mrozy. Przed Wami Kaisai NORDIC. O jego możliwościach porozmawiam z ekspertem marki KAISAI. Cześć Maćku.
Cześć.
To co, zaczynamy?
Możemy.
Na początek, czym różni się KAISAI NORDIC od innych klimatyzatorów?
KAISAI NORDIC to klimatyzator przede wszystkim przystosowany do pracy w ekstremalnych warunkach pogodowych. W trybie grzania może ogrzewać mieszkanie nawet przy minus 35 stopniach Celsjusza.
Czekaj, czekaj, czekaj. Chcesz mi powiedzieć, że to może być moje główne źródło ogrzewania?
Może służyć jako główne źródło ogrzewania, może też wspomagać w przypadku, kiedy chcemy dogrzać dane pomieszczenie. Klimatyzator został zaprojektowany tak, żeby oferować użytkownikowi 100% swojej wydajności grzewczej, nawet przy minus 15 stopniach Celsjusza.
Chciałbym Cię zapytać o taki komfort codziennego użytkowania. Ja przyznaję, ja nie lubię, kiedy zimne powietrze wieje mi prosto na twarz.
I tutaj mamy sprawę rozwiązaną poprzez funkcję Breeze Away, która zapobiega bezpośredniemu nadmuchowi zimnego powietrza i eliminuje dyskomfort dla użytkownika.
Dobra, porozmawiajmy jeszcze o jakości tego powietrza, które emituje ten klimatyzator. Posiada w sobie jakieś filtry?
Tak, oczywiście, KAISAI NORDIC zapewnia nie tylko komfort termiczny, ale też dba o jakość powietrza. Wbudowany ma jonizator powietrza, który jest doskonałą opcją dla alergików, usuwa alergeny, bakterie z powietrza oraz istnieje funkcja sterylizacji, która zapobiega rozwojowi pleśni na wymienniku w jednostce wewnętrznej.
Energooszczędność. To też istotny aspekt. Często sprawdzamy przed zakupem, no właśnie, jak energooszczędny jest dany klimatyzator. Jak na tym tle wypada KAISAI NORDIC?
Ten model wypada wyśmienicie i tym się wyróżnia przede wszystkim na rynku. Może zaoferować najwyższą klasę efektywności energetycznej A+++, plus, 3 plusy, nie tylko w chłodzeniu, ale również w grzaniu, co jest ewenementem na rynku.
Zdalne sterowanie. Jak rozumiem, w tym przypadku to jest oczywistość.
To jest oczywistość, masz rację. Mamy wbudowany moduł Wi-Fi, który umożliwia obsługę klimatyzatora, ustawianie harmonogramów, przełączanie trybów pracy poprzez aplikację. W zestawie przychodzi też wielofunkcyjny pilot bezprzewodowy, jeśli chcemy sterować klimatyzatorem w mieszkaniu.
Szanowni Państwo, pora na krótkie podsumowanie. KAISAI NORDIC to klimatyzator całoroczny, który działa nawet przy minus 35 stopniach Celsjusza. Ogrzewa i chłodzi pomieszczenia do 75 m2. Posiada funkcję jonizacji i sterylizacji powietrza. Ma klasę A+++ i sterowanie Wi-Fi. Zapewnia komfort bez przeciągów. No i, co też ważne, objęty jest 5-letnią gwarancją. Dlatego jeśli szukasz niezawodnego urządzenia do domu lub biura, które skutecznie chłodzi latem i efektywnie ogrzewa zimą, myślę, że zdecydowanie warto rozważyć ten model.